Piękny zimowy dzień. Mroźne powietrze dostaje się przez otwarte okno. Słabe słońce chyli się za horyzontem. A tutaj piękny, starodawny piec kaflowy. Czy przez te szpary nie ucieka? Nie, nie ma śladów w ogóle, żeby... Czy to tylko kafle są?
Jeśli jest ciąg, to nie ucieka.
Nie. A jeżeli nie ma, to...
A jeżeli nie ma, to, to bywa.
<laughs> to bywa. Tak, pokażemy dzisiaj, w jaki sposób palić w takim pięknym, starodawnym piecu. Piec oczywiście pięknie, prawie że wyczyszczony. No, pasowałoby tam światło jakieś, zaraz pokażemy w środku. Jak on sobie pięknie wygląda. Piękny piec. Tak, no i jak tam użytkowanie takiego zabytku?
Ten zabytek ma taką moc, że wystarcza sam do ogrzania tego domu, mimo że osiemdziesiąt około.
A dom ma metrów i poziom izolacji termicznej.
Żaden.
<laughs>
Generalnie przez okno można by było sobie co, piwo podać, jakbyś się postarał, nie? Przez uszczelkę.
No to świetnie.
Także sam wystarcza i to bardzo ekonomicznie, o dziwo.
Dobrze, czym nam dzisiaj zapalisz?
Dębem.
Eee, no to jak ty dębem palisz, no to się nie dziwię.
No dębem, dębem, jasne. Stuprocentowy dąb. Kartony po książęcym I P A.
Rozumiem, że tylko takich używasz.
Obecnie tylko tak.
Hmm.
Wytłaczanki po jajkach się niestety skończyły.
Co, masz tak suchy dąb, że wystarczy ci karton i się rozpala?
Mhm. Takie kawałki pewnie ze trzy trzeba będzie wsadzić i, i się rozpali.
Yy, wachlujesz te drewienka, to jakaś taka twoja prywatna metoda?
Taki, taki rytuał, tak.
A.
Trochę szybciej wtedy to się toczy.
No, chyba się dzisiaj uda od pierwszego kartona palić. To widzę się już jeden łapie.
No jednak coś jest mokre, bo syczy.
To zielone płomienie to...
Na kartonie czy na drewnie?
A, to z kartonu idą.
To z kartonu.
No i już tutaj się zajęło. Pięknie. Uuu, jak ładnie syczy. No właśnie, i co robisz po rozpaleniu drewna? W sensie, jak manipulujesz drzwiczkami?
Najpierw w ten sposób, jak tutaj widać. Te drzwiczki są zużyte, co tylko pomaga rozpalać.
Ty nie zrobiłeś specjalnie tych dziur?
Nie, nie, nie. Specjalnie były te tutaj. A ta na środku generalnie powiększyły się.
Aha. Dobra. I czekasz, aż się tam rozbuja.
Aż, aż się dobrze, dobrze rozpali. To jest dąb i jak się nie rozpali za dobrze, to gaśnie niestety.
Dobra, no to...
Później, jak już się dobrze rozpali, wtedy w ten sposób rozpala się jeszcze lepiej. Jak już jest wszystko dobrze rozpalone, to,
To wtedy?
no to wtedy prawie zamknięty trzymam. I tak się pali przez parę ładnych godzin.
Tym jednym ładunkiem dębu, który teraz wsadziłeś?
Tak, do dwóch godzin może, może się palić.
Elegancko.
Póki co trzeba dołożyć go.
I po e, pięciu minutach mamy następujący efekt. Pięknie się dąb rozbuchał. I teraz co? E,
I teraz można przymknąć wszystko, zostawiając na dole tylko minimalną szczelinę.
wszystko zamknięte. Minimalna, to znaczy takie tutaj półtora milimetra.
Gdzieś tak.
No, jeszcze nie jest ciepłe. Chociaż tu już w pięciu minutach troszkę zaczyna być. Yy, no i piękne zachodzące słońce oczywiście.